Witaj, tu Artur Król i Zmiana w Praktyce. Dziś chcę z Wami porozmawiać o tak zwanej misji życiowej. Ta koncepcja, ta idea ma wiele interpretacji w różnych motywach, w różnych środowiskach rozwojowych. Często są to interpretacje bardzo wydumane, uduchowione i rozwinięte. Natomiast zacząłem się w pewnym momencie zastanawiać, ok, jaka jest jego konkretna struktura? Czym jest ta misja życiowa? Czy w ogóle jest? A jeśli jest, to jak to działa? Jest to ważne na tyle, że dla wielu osób misja życiowa jest tak naprawdę trochę szkodliwym mitem, ponieważ szukają jej, nie mogą jej znaleźć, nie wiedzą, co mają tak naprawdę znaleźć i czują się z tego powodu w jakiś sposób gorsi, często nie podejmują działań, bo czekają, aż nagle znajdą tą misję życiową, albo skaczą z kilku tematów na tematy już dalsze, żeby znaleźć tą ich rzekomą misję. Ale mogą takiej misji nie być, mogą takiej misji nie mieć. Dlaczego? Odpowiedź na to przyszła mi, kiedy jakiś czas temu prowadziłem szkolenie. Jedno z wielu szkoleń, w których opowiadałem o statusie, o grach statusowych. Status to są zachowania, które demonstrują, jakie miejsce zajmują w hierarchii. I te zachowania można też odnieść do rzeczy. Możemy zademonstrować, że dana rzecz, czy dana idea jest ponad nami albo pod nami w hierarchii, w której funkcjonujemy. Przykładem firmy, która robi to wspaniale, jest Apple, gdzie Steve Jobs, chcąc zmotywować swoich pracowników, daje bardzo silną misję firmy. Apple zmieniają świat. To jest misja Apple. I status pracowników może być bardzo nisko. Steve może po nich jechać, może ich obrażać, może na nich kląć. Sam siebie także nie wywyższa. Wywyższa status Apple, wywyższa status firmy. I to, co to robi, to pracownicy, chociaż mają sami niski status, to przez przynależność do firmy czują się częścią czegoś wielkiego, czegoś ważnego i czują się z tym dobrze. I potrafią opisywać, że te lata, które mieli w Apple, mimo że były najcięższe, najintensywniejsze, były też najlepszymi latami ich życia. Dlaczego? Ponieważ o ile ich własny status był niski, to status firmy, do której należeli przez misję firmy, był bardzo, bardzo, bardzo wysoki. To robi dobrze dobrana misja firmy. Sprawia, że pracownicy godzą się być nisko, żeby razem z firmą, z grupą być wysoko. Na podobnej zasadzie działa jakakolwiek tak naprawdę przynależność do grupy. To, że jedna drużyna kibiców uważa siebie za lepszą od innej, a nawet przynależność do państwa. Patriotyzm w pewnym sensie opiera się na tym. Jestem w stanie pozwolić sobie na bycie bardzo, bardzo nisko, na hańbę, na głód, na cierpienie dla mojego kraju, Bo dawanie czemuś mojemu krajowi jest tak ważne, jest tak wielkie, jest tak wspaniałe. I o to chodzi. Chodzi właśnie o to, że tak to działa dla firm, dla organizacji, ale tak działa to także dla jednostek. Misja życiowa w takiej najbardziej pierwotnej, strukturalnej formie to po prostu ta rzecz trzymana tak wysoko w swojej własnej hierarchii, której przypisana jest tak wysoka hierarchia w swojej własnej głowie, ta rzecz, która ma tak wysoką hierarchię i dla której, jeśli będziemy ją realizowali, jesteśmy gotowi znieść każde cierpienie, każde poniżenie. Ponieważ przez robienie tej rzeczy wciąż jesteśmy wysoko, mimo że jednostkowo możemy być nisko. Dlatego jeśli ktoś ma misję pod tytułem zbawiam świat, zmieniam świat, uczę ludzi, daję ludziom uśmiech, to tak i traktują tę misję bardzo poważnie, z dużym zaangażowaniem, stawiają ją bardzo, bardzo wysoko, to sami mogą dlatego cierpieć, męczyć się, nie dojadać czasami, ale to nie ma znaczenia, bo ważne jest to, co jest tu, ważna jest ta misja. Jakie to ma znaczenie? Po pierwsze, nie szukaj żadnej magicznej, duchowej misji. Nie za bardzo jest co znaleźć. Jeśli dotąd nie znalazłeś, to raczej tego nie znajdziesz. Jeśli nie potrzebujesz misji, nie masz takiej potrzeby, tylko gdzieś przeczytałeś, że taka misja jest, że ludzie to mają. Niektórzy mają, niektórzy nie mają. Możesz oczywiście jej szukać, ale nie musisz. Masz w tym swobodę, żeby jej nie szukać. Ale jeśli chcesz znaleźć dla siebie misję, to jest to prosta kwestia. Znajdź coś takiego, taką wartość, takie zachowanie, takie odniesienie od siebie do świata, które, jeśli byś to miał, byłbyś gotowy na poniżenie, na ofiary, na cierpienie, na danie z siebie wszystkiego po to, żeby to osiągnąć. Jeśli to zrobisz, jeśli znajdziesz taką rzecz i połączysz to w swojej głowie, to dlatego, dla tej misji będziesz w stanie zrobić bardzo, bardzo dużo. Taka jest struktura misji. Taka jest praktyczna struktura czegoś, co w środowisku nazywa się misją życiową, a co w praktyce jest tak naprawdę pewnego rodzaju grą statusową. Grą, gdzie nie ja jestem wspaniały przez coś, co ja robię, ale ja jestem wspaniały przez coś, co jest moim celem. Ja jestem wspaniały przez to, że to należy do mojej firmy. Jeśli tego nie mam, nie jestem wspaniały. Jeśli mam, to jestem. To jest struktura misji. Tak to wygląda w myśli różnych osób. Jeśli o mnie chodzi, kiedyś bawiłem się w misję, teraz już nie, bo znaczy to, że nie jestem wspaniały. Teraz po prostu robię rzeczy, które są dla mnie wartościowe. Ale nie muszę wiązać tego z jakimś ogólnym planem, ogólnym schematem pod tytułem kiedyś coś wielkiego będzie. Jeśli będzie, to fajnie. Jeśli nie, każdy drobny element, który uda mi się zrobić, już będzie wartościowy. Tak jak, mam nadzieję, to nagranie dla Ciebie. Do usłyszenia. Był Artur Król i Zmiana w Praktyce. Do zobaczenia w kolejnej części.